No cóż, niestety nie będzie widać, bo jest ciemno wokoło. Ciemno wokoło, gdzieś tylko jakaś poświata się pokazuje. Coś, jakieś światełka w oddali. Teraz zrobimy sobie taki spacerek po parku. Spacerek po parku, żeby zobaczyć, czy nocne nagrywanie tym sprzętem się uda zrobić, czy też nie. To taki testowy, testowy, testowy kawałek nagrania. No cóż, idę sobie teraz w ścieżeczki. Nie wiem, czy będzie je widać, czy też nie. Idę sobie w głąb, w głąb parku. Tylko muszę sobie przysłonić front telefonu, bo mi w oczy razi i nie widzę, nie widzę ciemności, w jakich się chcę poruszać. Nie wiem, czy to wy... Nic nie widać, nic nie widać w tym parku. No szkoda. A alejki są całkiem ciekawe, ścieżeczki tutaj takie fajne. Spróbuję to pokazać, że jest to środek parku i piękna rzecz. I zrobię takie magiczne caco, że tu się da poruszać w tym parku nocą bez, bez yy, szatańskich lamp. I już wam, już wam to spróbuję pokazać, yy, pokazać, pokazać, pokazać troszkę w lepszy sposób. Na razie się kręcę we wszystkie strony, żeby pokazać ciemność wkoło ciemność. No to już jest ciemność wkoło ciemność. I teraz proszę bardzo, rozświetlam, rozświetlam ten park, gdzie jestem. Czymś takim, co się troszkę świeci. Jestem w środku, gdzieś tam w środku parku. Oczywiście to jest w Londynie. Gdzieś w jakiejś małej, małej, małej dzielnicy. I możemy sobie biegać w jedną stronę, w drugą stronę. Dzisiaj z lampą przeprowadzę po nocy, przeprowadzę przez jedną alejkę. No już poświęcę się. Uwielbiam chodzić po ciemku, ale poświęcę się i poświecę trochę, żebyście zobaczyli, jakie tu można radochy i niespodzianki spotkać, gdy się biega po takim parku. Przepraszam, że to takie słabe światełko, ale pokazuję park, park, do którego często przychodzę sobie pochodzić alejkami. Tutaj akurat mamy taką szeroką, piękną alejkę i e, dęby tutaj też rosną i masę innych, innych takich e, drzewek, których nie potrafię wymienić z nazwy. Niektóre alejki są świetne, główne, tak jak ta, udeptane i, i można z nimi chodzić. Niektóre są bardzo wąziutkie, niektóre śmiesznie wąziutkie. No to powiedzmy skręcę sobie tam dalej, nie będę biegał. Skręcę sobie tutaj w tą malutką i tutaj kawałek jeszcze pokażę, bo tutaj jest górka, a schodzę właśnie z najwyższego punktu tej, tego parku, z tej górki, na którą wspiąłem się. Wspiąłem się, wszedłem powoli i nawet zadyszki dużej nie złapałem. I tak poświecić. Tutaj doszedłem już do takich, e, po takich schodach ziemnych z góry i to się tak fajnie schodzi po tym. Po ciemku się elegancko schodzi i czasami można wyje, to znaczy wyrżnąć orła na ścieżce i to tak dalej, dalej, dalej w dół, aż dojdzie się do samego dołu tej ścieżeczki. No oczywiście w koło są krzewy, krzaki, drzewa. Mm, tygrysów nie ma w kołku, nie ma opodal, a inne, inne niespotykane dziwa się raczej nie zdarzają. I tu dochodzimy do takiej polanki. Często tutaj, oj, ścieżeczki w górę, w inną, na inną górkę prowadzą, inne dalej, żeby nie było, że to jakiś taki mały, pokrzywdzony park. Można sobie posiedzieć na złamanym konarze, jak ktoś sobie, wiesz, z dziewczyną przyjdzie. No tam dalej idzie się, dalej, dalej, dalej. A tu przejdę sobie tą ścieżeczką, tą ścieżeczką pokażę. No, lubię takie wąskie ścieżeczki, które raz się pną w górę. To nie jest ta sama. Wchodziłem, wchodziłem, schodziłem z jednej górki tą ścieżeczką, która tak daleko prowadzi w górę. O, nie widać telefonem, a styka nie wziąłem, więc nie pokażę. A teraz śmigam pod drugą górę zobaczyć, jak jest tu wysoko dalej. Więc zobaczymy, co tu będzie. Oczywiście, tak jak kiedyś mówiłem kilku osobom, że te parki są nie takie jak u nas, nie takie, bo tu nawet i powietrze inaczej pachnie, jak się, jak się chodzi. To także tutaj jestem, już wchodzę pod kolejną górkę i tu trzeba uważać na te schody. Po ciemku jak się idzie, jak się nie wyczuje rytmu, to się tnie orła. A tutaj no jesteśmy już tak troszkę pod górkę, no one troszkę serpentynkami idą całości, wzniesienia nie widać, ale e, zapewniam, jak słuchacie, że się zasapałem, to znaczy, że już dosyć wysoko wszedłem w stosunku do tych górek. To także, o, tutaj jasno oświetlona alejka się gdzieś pojawia w stronach.
No i tutaj już dochodzimy, dochodzimy do jasnej alejki. Jasnej alejki. Są specjalne przejścia oczywiście, żeby tutaj nie wjeżdżać jakimiś dziwnymi rowerami i nie wchodzić z dużym brzuszkiem, bo są bardzo wąskie te przejścia tutaj, proszę zobaczyć. Z dużym brzuszkiem ktoś może nie przejść. No a i tutaj jest oświetlona alejka, gdzie już nie trzeba przeżywać, przeżywać, że coś się dzieje. No oczywiście tam po, przeszedłem po jednej górce, po drugiej górce i niestety złapałem zadyszkę. Niestety złapałem zadyszkę i muszę troszkę zwolnić kroku, żeby sobie oddech wrócił do normy. Nie wiem, czy to będzie słychać, czy też nie, ale mówię Wam, nocne spacery po takim parku to jest świetna frajda, świetna zabawa i świetna przygoda. A szczególnie jak z naprzeciwka widać jakiegoś e, osobnika, który sobie biegnie parkiem i czasami jak ktoś widzi, że idzie po drugiej stronie osoba, to się niestety boi, odwraca i idzie w drugą stronę albo zatrzymuje się w oświetlonym miejscu, bo tak jak ja zauważyłem, pojedyncze osoby boją się mijać w ciemnych alejkach naprzeciwko innych osób i jak ja idę sobie, to, to ja nie mam z tym kłopotu. Jak ja idę sobie, to nie mam z tym kłopotu, to ludzie idący z naprzeciwka, jak mnie zobaczą, bo to tam są nieraz lampy, tak jak w tym miejscu załóżmy, stają w oświetlonym miejscu, aż ja sobie przejdę i dopiero idą dalej. No i cóż, tutaj jest ulica i na tym momencie, na tym momencie można zakończyć, e, zakończyć przygodę z parkiem i dziękuję. Nie będę się wracał w drugą stronę. Innym razem pokażę inne alejki. Może będę miał lepsze światło, ewentualnie troszeczkę w lepszym, troszeczkę w lepszym e, czasie, w jaśniejszą noc, bo teraz jest zachmurzona noc, jest ciemno, dlatego tak niewiele widać. Dziękuję.